Wracamy do niepoczytalności. Ostatnia uwaga, przedostatnia uwaga. To kryterium psychologiczne, czyli niemożność rozpoznania znaczenia czynu lub pokierowania swoim postępowaniem z powodu, i macie Państwo wymienione trzy powody usprawiedliwienia czy usprawiedliwiające. I teraz przepis ten stwierdza, że musi się to zdarzyć, ta niepoczytalność w ten sposób opisana, w czasie czynu, żeby usprawiedliwiała. Wiemy, co to jest czas czynu. To jest czas, w którym sprawca działał lub zaniechał działania, do którego był obowiązany. Niepoczytalność po czynie, niepoczytalność przed czynem sprawcy nie usprawiedliwia. Usprawiedliwia go tylko niepoczytalność w czasie czynu. To będzie oznaczało, że jeżeli mamy do czynienia, <laughs> no właśnie, musimy wydać ocenę wobec zachowania, które trwa w czasie, to oczywiście będą takie fragmenty zachowania, które będą realizowane w stanie poczytalności i mogą być takie fragmenty, które są realizowane w stanie niepoczytalności. Kiedyś taka starszy sposób interpretacji tego przepisu mówił o tym, że tak naprawdę bierze się pod uwagę ostatni moment, w którym sprawca działał i na ten moment ustala się, czy był poczytalny, czy nie, a cała reszta jak gdyby pauszal się sprawcy przypisuje. Nie bez powodu jednak ustawodawca posługuje się tym zwrotem czas czynu, a nie chwila czynu. Nie chodzi o moment, ale nawet o pewien trwający, pewien okres. Bowiem w sytuacji, w której, jeżeli mamy na przykład przestępstwo trwałe albo czyn ciągły, jeżeli fragmenty tego zachowania realizowane są w warunkach wyłączenia poczytalności, to tych fragmentów nie można brać jako podstawy odpowiedzialności karnej. Pomija się je. To różnie się dzieje technicznie, albo można z opisu czynu te fragmenty wyrzucić w wyroku na przykład skazującym, nie uwzględniać ich. To ma dość istotne znaczenie, dlatego, bo jeżeli jakiś, na przykład przy czynie ciągłym, jakiś fragment zachowania jest niezbędny, żeby przyjąć zrealizowanie znamion typu czynu zabronionego. No wyobraźmy sobie, że sprawca miał z góry powzięty zamiar kradzieży tam na 2000 zł i ukradł za 200, co jest wykroczeniem. A potem kradł już, jak był niepoczytalny, no to musimy pominąć to z opisu czynu i nie wyjdzie nam na tyle tych zachowań, żeby to wyszło przestępstwo. Czyli to, co zostaje i jest popełnione w warunkach poczytalności, musi samo z siebie realizować znamiona typu czynu zabronionego. Jeżeli nie, no to nie ma w ogóle odpowiedzialności karnej. Zasada koincydencji czasowej. Ona będzie przełamywana. To nie jest tak, że ona jest jakąś zasadą bezwzględną. Będziemy o tym jeszcze mówić. Czasem nagle się okaże, że tak naprawdę źródło to usprawiedliwienia tkwi gdzieś tam przed czynem. Będziemy mówić o zawinieniu na przedpolu czynu. Także jak tutaj omawiamy tą zasadę koincydencji, to gdzieś tam gwiazdkę sobie zróbcie. Nie jest to zasada bezwzględna.
To było przedostatnie o niepoczytalności, a teraz już ostatnie. Mianowicie jest paragraf drugi w tym przepisie, który mówi o ograniczonej poczytalności. Ograniczona poczytalność to okoliczność, czy znacznie ograniczona poczytalność, to okoliczność zmniejszająca stopień zawinienia, ale nie wykluczająca winę. Dlatego to jest też takie, że trochę sprawca jest poczytalny, coś tam ma zachowanej tej poczytalności. Przepis ten stwierdza, że w takich warunkach można stosować nadzwyczajne złagodzenie kary, a nawet, nie ma już odstąpienia, nadzwyczajne złagodzenie kary jest możliwe. Co jest problemem w tym przepisie? Będziemy o nim mówić jeszcze przy zmniejszeniu stopnia winy, ale tutaj już chcę zaznaczyć, żebyście mieli komplet. Mianowicie w tym paragrafie drugim nie ma tego wszystkiego, co jest w paragrafie pierwszym. On brzmi tak bardzo syntetycznie. Jeżeli w czasie popełnienia przestępstwa zdolność rozpoznania znaczenia lub kierowania swoim postępowaniem była w znacznym stopniu ograniczona. Można powiedzieć, jakby niewskazane są przyczyny tego ograniczenia. Chodzi o te same przyczyny, które są w paragrafie pierwszym. Tego wprost w przepisie nie ma, ale interpretacyjnie tak to się wywodzi. Czyli żeby przyjąć tą ograniczoną poczytalność w stopniu znacznym, to też powodem tego ograniczenia musi być albo choroba psychiczna, albo upośledzenie umysłowe, albo inne zakłócenie czynności psychicznych. Okej. Coś tam jeszcze w tym kodeksie karnym odnajdziemy. No, gdyby tak znowu kombinować, odwołując się do naszej takiej intuicji, cóż to jeszcze może sprawcę usprawiedliwiać? Jak robi to, co robi. Tak się zapytać, kiedy można by przyjąć, że on jest usprawiedliwiony, że nie miał wyboru, że nie mógł się zachować inaczej. W wielu ustawodawstwach karnych różnych państw groźba jest taką okolicznością usprawiedliwiającą. My nie mamy takiej regulacji. Nie ma ogólnej regulacji okoliczności wyłączającej winę, działanie pod wpływem groźby. Natomiast te sytuacje groźby, sytuacje takich motywów, które są nie do przezwyciężenia. Ostatnio się złapałem na tym właśnie, że to był stan moim zdaniem wyższej konieczności. Miałem jakieś takie w domu bardzo pilne wezwanie do dziecka, tak, że trzeba było natychmiast wracać, bo coś tam był jakiś stan zagrożenia. I teraz przyznaję się, ale już jest dawno przedawnione, przycisnąłem pedał gazu, tak? Czyli znacznie szybciej jechałem, niż była dozwolona administracyjnie prędkość. Czy to był stan wyższej konieczności wyłączający bezprawność? Można by się zastanawiać. Ktoś mógł powiedzieć, no może zasada subsydiarności niespełniona, albo na przykład, że takie te niebezpieczeństwa nie były jasne, jak je porównać. No, jadąc z zwiększoną prędkością też się wywołuje niebezpieczeństwo dla życia innych osób czy zdrowia. A tu też chodziło o być może jakąś reakcję związaną ze zdrowiem dziecka.
Nie bardzo wiadomo. Znajdujemy się bardzo często w takich sytuacjach, gdzie jest jakaś wartość dla nas dominująca i dla tej wartości jesteśmy bardzo wiele w stanie poświęcić. Nie? Wybór mniejszego zła to się nazywa. I dla takich przypadków, takiego wyboru mniejszego zła, czyli pewnego motywu, któremu nie jesteśmy się w stanie przeciwstawić, jest on tak dominujący, że nie ma co próbować kazać nam robić coś innego. My wiadomo, co wybierzemy. Przewidziana jest instytucja, która nazywa się tak samo jak kontratyp. To jest instytucja stanu wyższej konieczności wyłączającego winę. To jest artykuł 25, paragraf, dobrze mówię? 26, paragraf 2. Tyle tylko, że ona opisana jest dziwacznie. Bo nie jest powiedziane tam wprost o tym, że na przykład ktoś działa w obronie, albo że chce obronić swoje dobro, albo że coś tam jest to jakieś nawiązanie do jego motywacji. Nie. Zwróćcie Państwo uwagę, ten przepis jest szalenie obiektywny, jakby w ogóle odrywa się od samego sprawcy. Nie popełnia przestępstwa także ten, kto ratując dobro chronione prawem, w warunkach określonych w paragrafie pierwszym, to jest ten paragraf o obronie stanie wyższej konieczności wyłączającym bezprawność, poświęca dobro, które nie przedstawia wartości oczywiście wyższej od dobra ratowanego. Czyli jest tak, jest jakieś dobro jeden, powiedzmy, że to jest skala wartości, i jest dobro numer dwa na tej skali wartości. Jeżeli dla ratowania dobra drugiego poświęcimy dobro pierwsze, no to będziemy mieli kontratyp stanu wyższej konieczności. Jeżeli teraz będziemy mieli odwrotną sytuację, że poświęcimy dobro wyższej wartości dla ratowania dobra niższej wartości, to będzie to stan wyższej konieczności wyłączający winę. Także w sytuacji, jeżeli dobra będą równej wartości, to również jest stan wyższej konieczności wyłączający winę. Dopiero musi istnieć jakaś totalna dysproporcja tych dóbr, rażąca dysproporcja. Oczywiście wyższej wartości jest to dobro ratowane. Nie wiem, poświęcam życie człowieka po to, żeby uratować kotka, tak? To to się nie mieści nawet w stanie wyższej konieczności wyłączającym winę. Dlaczego mówię, że jest dziwnie opisany ten stan? Niektórzy twierdzą, że to jest w ogóle źle zrobiony przepis od samego początku jego istnienia. Na przykład w niemieckim kodeksie karnym jest zupełnie inaczej to określone. Bo zwróćcie Państwo uwagę, że w tym przepisie istota tego stanu wyższej konieczności wyłączającego winę zasadza się na jakimś stanie emocjonalnym człowieka, który działa w tych warunkach. Coś jest dla niego bardzo cenne, jest jakoś przywiązany, to jest związane z jego światem wartości. No i on nie może wybrać inaczej.
I decyduje się na coś, co społecznie jest nieopłacalne. To znaczy poświęca dobro wyższej wartości, a ratuje dobro niższej wartości, albo, co też społecznie nie jest opłacalne, poświęca dobro takiej samej wartości. Poświęcam życie innej osoby, żeby ratować życie własne. I co to jest w tym opłacalnego? Nic. Życie za życie. Można powiedzieć, dlaczego tamten człowiek ma ginąć? Bo się boi, bo mu żal, bo jest jakiś silny motyw tego działania. Ale to są wszystko okoliczności związane z usprawiedliwieniem jego stanu emocjonalnego, a nie, że obiektywnie, społecznie się to opłaca. Przypominam jeszcze raz, dla kontratypu musi być to opłacalne, żeby był kontratyp. Przy okolicznościach wyłączających winę zastanawiamy się nad tym, czy można kogoś usprawiedliwić. Stan wyższej konieczności został zobiektywizowany. Jakby nie interesuje nas stopień emocjonalnego zaangażowania sprawcy, interesuje nas tylko proporcja dóbr i inne okoliczności, w szczególności dochowanie zasady subsydiarności i zachowanie tego elementu podmiotowego, czyli celowość. To jest opisane w tym zwrotem, że robię to w warunkach określonych w paragrafie pierwszym, że niebezpieczeństwo musi być bezpośrednie. To wszystko zostaje zachowane ze stanu wyższej konieczności wyłączającego bezprawność. Jeżeli proporcja dóbr się zmienia, przechodzimy na stan wyższej konieczności wyłączającej winę. I to jest, jak mówię jeszcze raz, taka okoliczność ustawowa, która nie ma charakteru kontratypu, natomiast uwzględnia istnienie pewnych szczególnych motywów po stronie sprawcy. Jak ktoś ma do groźby? No to jest właśnie stan wyższy, może być stanem wyższej konieczności wyłączającym winę. Ktoś mi grozi ujawnieniem jakichś kompromitujących materiałów, wobec tego ja, broniąc dobra w postaci swojej czci, decyduję się na przykład na czyn polegający na kradzieży mienia, albo dokumentów, albo ujawnienia tajemnicy. Porównujemy te dobra ze sobą. Cześć, mienie. Może nam wyjść, że mienie jest bardziej wartościowe niż cześć. Wobec tego trzeba zadać sobie pytanie dalej, czy w takich warunkach takiej groźby są spełnione pozostałe przesłanki stanu wyższej konieczności. Miałem inny sposób ratowania czci? Może mogłem pójść na policję, tak? Że może mnie ochronili. No to wtedy i tak by mi się oberwało, bo byłoby jakieś postępowanie, w którym by te informacje zostały ujawnione. Wobec tego nie miałem może wyjścia. Czyli zasada subsydiarności jest spełniona. Czy niebezpieczeństwo było bezpośrednie, a to zależy, na ile realne było to, że te fakty niewygodne z mojego życiorysu zostaną ujawnione. Mogło być realne. No i wówczas groźba, czy działanie pod wpływem groźby może być równie dobrze opisane w kategoriach działania w warunkach stanu wyższej konieczności wyłączającego winę. Ale tak być oczywiście nie musi. Sama groźba nie wystarczy.
Strach. Też nie ma takiego przepisu o strachu, że jak ktoś robi coś bojąc się, działając w warunkach strachu, że jest to wystarczające dla jego usprawiedliwienia. Oczywiście można zadać sobie pytanie, co jest źródłem tej obawy. No i tutaj znowu możemy wrócić do stanu wyższej konieczności wyłączającej winę, bo jeżeli niebezpieczeństwo jest realne i rzeczywiście zagraża moim jakimś dobrom, to nie tyle chodzi o strach, tylko o to, że ja poświęcam dobro jakieś, żeby ratować swoje inne dobro. Niekoniecznie swoje, ale w ogóle, żeby ratować dobro. Ale jest pewien przepis, gdzie strach został wprost wskazany jako okoliczność wyłączająca winę. To jest przepis, który już wam jest znany, a nie mówiliśmy o nim jako samym przepisie, ale o instytucji, gdzie on występuje. To jest obrona konieczna. W obronie koniecznej macie Państwo taki paragraf 3, zgodnie z którym to przepisem nie podlega karze, kto przekracza granice obrony koniecznej pod wpływem strachu lub wzburzenia usprawiedliwionych okolicznościami zamachu. Nie podlega karze, no to nie podlega odpowiedzialności karnej. Nie karze się go, usprawiedliwiamy go. Dlaczego? Bo co prawda nie zmieścił się w granicach obrony koniecznej. Na przykład bił, już dawno zamachu nie było, a on dalej kopał, bo się bał. Choć napastnik już nie działał. Albo za wcześnie zaczął, ze strachu za wcześnie zaczął robić to, co zrobił. Albo ze strachu przekroczył granicę współmierności sposobu obrony. I to usprawiedliwi. Ten strach w tych warunkach jest strachem usprawiedliwiającym. Oczywiście musi to być w warunkach przekroczenia granic obrony koniecznej. Gdzie jeszcze pojawia się taka sytuacja, że ten dominujący motyw może spowodować usprawiedliwienie? Ano macie Państwo w przepisach części szczególnej to takich przestępstw przestępstwa przeciwko wymiarowi sprawiedliwości, kiedy nakładane są na nas różne obowiązki, na przykład mówienia prawdy albo przekazywania pewnych informacji. Macie Państwo taką sytuację, na przykład artykuł 340, to jest obowiązek denuncjacji. Czyli mam obowiązek przekazania organom władzy publicznej informacji o tym, że wiem, że popełniono jakiś czyn zabroniony, poważna zbrodnia. Jak tego nie zrobię, to sam podlegam odpowiedzialności karnej. Nagle w paragrafie trzecim pojawia się taki zwrot. Nie podlega karze, kto zaniechał zawiadomienia z obawy przed odpowiedzialnością karną grożącą jemu samemu lub jego najbliższym. Co ustawodawca mówi? Ja wiem, że jeżeli miałbyś donieść na samego siebie, to tego nie zrobisz, bo to nie możemy od ciebie tego wymagać. A na przykład jeszcze nie można wymagać, żebyś zadenuncjował swoje dziecko.
które popełniło przestępstwo. To trzeba z góry powiedzieć, że cię usprawiedliwiamy. Nie podlega karze, kto nie zawiadamia o tym przestępstwie, dlatego boi się, że będzie odpowiedzialność karna groziła najbliższym. To są takie instytucje, które pokazują, że to jest wyłączenie winy z uwagi na dominujący motyw, na motyw, któremu nie można się przeciwstawić. Obawa przed odpowiedzialnością karną dla najbliższych, obawa przed groźbą, obawa o jakieś istotne wartości, które samemu się wyznaje. I teraz na koniec zadanie, ale taka ciekawostka chyba dla wszystkich. Mianowicie jedna tylko uwaga wprowadzająca. Wydaje mi się, że o tym mówiłem, ale jak nie, to teraz jeszcze to powiem teraz to. Mianowicie, czy coś jest... Może zacznę od czegoś innego. W artykuł 30... Artykuł 29, o tej instytucji będziemy mówić sobie na najbliższym wykładzie, opisuje taką instytucję błędu co do znamienia okoliczności wyłączającej bezprawność lub winę. Przepis ten brzmi w ten sposób. Nie popełnia przestępstwo, kto dopuszcza się czynu zabronionego w usprawiedliwionym błędnym przekonaniu i uwaga, że zachodzi okoliczność wyłączająca bezprawność albo winę. I z tego przepisu wynika, że w kodeksie karnym mamy okoliczności wyłączające bezprawność, jak nigdzie nie znajdziecie Państwo takiego tytułu, takiego przepisu, takiego zwrotu, że to jest okoliczność wyłączająca bezprawność i że są też okoliczności wyłączające winę. No i że można mylić się co do znamienia którejś z tych okoliczności. Ustawodawca, kiedy wprowadza taką okoliczność wyłączającą odpowiedzialność karną, najczęściej posługuje się terminem nie popełnia przestępstwa, ale bez przesądzania, czy to jest okoliczność wyłączająca winę, czy to jest okoliczność wyłączająca bezprawność, czy to jest kontratyp. No popatrzcie się na ten artykuł 26 o stanie wyższej konieczności. Ja wam nagadałem, że w paragrafie drugim to jest okoliczność wyłączająca winę, ale to nigdzie tu nie pisze. Przynajmniej szczęśliwie ja mam taki kodeks, gdzie nie ma tych głupich śródtytułów takich nadawanych przez te wydawnictwa, nie? I tam i w jednym, i w drugim paragrafie jest powiedziane, nie popełnia przestępstwa. Dla odmiany cytowałem wam artykuł 25, paragraf 3 z tej obrony koniecznej, z tego strachu i tam znowu jest napisane, nie podlega karze. Nie ma żadnej konsekwencji. To jakoś trzeba samemu wpaść na to, to jest klasyczne zadanie argumentacyjne, samemu trzeba wpaść na to, czy dany przepis to jest przepis o kontratypie, czy to jest przepis o okoliczności wyłączającej winę, bo zwrot niczego nie przesądza. I zadanie. Macie Państwo artykuł 213, który opisuje brak odpowiedzialności karnej w sytuacji pomówienia. Mianowicie, że jest takie przestępstwo pomówienia, to jest atak na cześć.
I w artykule 213 jest taka uregulowanie, że nie popełnia przestępstwa określonego w artykule 212 paragraf 1 lub 2, kto publicznie podnosi lub rozgłasza prawdziwy zarzut. I tam jest cała taka wyliczanka sytuacji, w której to nie popełnia przestępstwa. Zadanie, czy to jest przepis opisujący kontratyp, czy to jest przepis opisujący winę, brak winy. Czy to niepopełnianie przestępstwa jest z powodów związanych z brakiem winy, czy z tego powodu, że mamy do czynienia z kontratypem? I tyle na dzisiaj.